Masz za sobą dziesiątki kursów i wciąż czujesz, że nie wiesz, od czego zacząć. Przeglądasz różne filmy na YouTubie, słuchasz różnych webinarów, szkoleń, podcastów i czujesz, że im więcej słuchasz, tym mniej wiesz. Dokładnie wiem, co czujesz, ponieważ miałam podobnie jak ty i w tym filmie chcę Ci dać jasny plan, co zrobić po kolei, żebyś w końcu ruszył z miejsca. Ostatnio otrzymuję mnóstwo takich wiadomości. Klaudia, mam wiedzę, mam chęci, ale nie wiem kompletnie, od czego zacząć. Czy zacząć od nagrania kursu, stworzenia e-booka, wyboru niszy, czy uczenia się platformy sprzedażowej. Wszystko wydaje się ważne i wszystko naraz paraliżuje. Daj znać w komentarzu, czy masz podobnie. Jeśli też tak masz, to jesteś w najlepszym miejscu, ponieważ dziś Ci pokażę, co robić, żeby ruszyć z konkretnym planem działania. A jeśli jesteś po raz pierwszy na moim kanale, to witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Klaudia Stawiarska, od ponad 8 lat mieszkam na Teneryfie, pracuję przez internet i zarabiam na sprzedaży moich produktów cyfrowych. Na tym kanale uczę, jak zarabiać na swojej pasji, na swojej wiedzy, jak tworzyć produkty cyfrowe i jak automatyzować sprzedaż. Więc jeśli są to tematy, które Cię interesują, to zapraszam Cię do subskrypcji kanału i oglądania kolejnych moich filmów. A teraz przechodzimy do tematu, więc jak zacząć działać, nawet jeśli masz mnóstwo wiedzy i wydaje Ci się, że jesteś gotowy do tego, żeby zacząć zarabiać, ale wciąż nie wiesz, jaki postawić pierwszy krok. Więc pierwszy, najważniejszy krok, zacznij od siebie. Więc tutaj nie zadajesz pytania, jaki produkt będę sprzedawać, tylko zadaj pytanie, komu chcę pomóc i w czym mogę pomóc, dlaczego ja mogę pomóc. Tutaj przede wszystkim musisz zrozumieć siebie, swoją ekspertyzę, swoją pasję, swoje doświadczenie, to czym możesz pomóc, a następnie jak zrozumiesz siebie, to tutaj musisz znaleźć odpowiedzi, komu pomagasz, czyli kto ma problemy, na które ty możesz znaleźć rozwiązanie, na które ty możesz dać rozwiązanie. Kiedy ustalisz podstawy, jakimi jest, kim ty jesteś, w czym pomagasz i komu pomagasz, dopiero możesz przejść do kroku drugiego. Więc krok drugi, określ swoją grupę docelową i problem, jaki rozwiązujesz. Na tym etapie nie musisz jeszcze wiedzieć, jaki kurs stworzyć, czy jak go w ogóle udostępnić na platformie sprzedażowej i później zautomatyzować sprzedaż, tylko na tym etapie musisz wiedzieć, co Twoja potencjalna klientka szuka o 2:00 w nocy na Google, ponieważ ma problem, którego nie może rozwiązać. Więc na tym etapie musisz skupić się na researchu swojej grupy docelowej, na konkretnym prześwietleniu problemów, bolączek i potrzeb potrzeb Twojej grupy, w czym Ty możesz pomóc i jak ułatwisz życie tym ludziom. I tutaj polecam Ci skorzystać z czata GPT, który pomoże Ci właśnie zrobić taki research i jeśli nie wiesz, w jaki sposób właśnie wpisywać konkretne komendy i jak zrobić research z czatem GPT, to polecam Ci mój mini kurs ChatGPT, Twój wirtualny asystent, z którym dowiesz się konkretnie, kim jest Twoja grupa docelowa, jakie ma problemy, jak określić generalnie swoją niszę, jakie stworzyć dla niej produkty i jak je później sprzedać. Także więcej na temat tego kursu polecam Ci przeczytać na stronie, którą zostawię Ci w opisie pod tym filmem. 3. Nie bój się podejmować decyzji. Wiele osób stoi bardzo długo w miejscu, ponieważ boi się, że jeżeli podejmie decyzję o danej niszy, o danym produkcie, o danym temacie, to już nie ma odwrotu. Tak naprawdę to jest totalna bzdura, bo jeżeli okaże się, że nisza, którą wybrałeś, produkt, który chcesz stworzyć, nie ma w ogóle racji bytu, to tak naprawdę w każdej chwili możesz to zmienić. Najważniejsze jest, żebyś podjął konkretną decyzję na tu i teraz, taką, jaką uważasz, że jest najlepsza i ruszył z miejsca. Także określasz, komu możesz pomóc, określasz, jakie produkty możesz stworzyć i zaczynasz tworzyć te produkty. Nie zastanawiasz się zbyt długo, czy to jest odpowiedni pomysł, czy to jest odpowiednia grupa i tak dalej. Musisz ruszyć, żeby móc się uczyć po drodze. Jeżeli okaże się, że to nie jest ten kierunek, możesz to w każdej chwili zmienić. Tak jak mówi znane powiedzenie, 1000-milowa podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Zatem postaw pierwszy krok i nie zastanawiaj się zbyt długo, zanim w ogóle podejmiesz decyzję. Bo niepodejmowanie decyzji to też decyzja. I krok czwarty, działaj mądrze, a nie perfekcyjnie. Więc stwórz coś bezpłatnego, darmowy materiał, może to być lead magnet lub po prostu darmowe treści, które udostępnisz na YouTubie, na Facebooku czy na Instagramie, w zależności gdzie budujesz swoją markę. Najważniejsze jest, żeby właśnie postawić ten pierwszy krok i najważniejsze jest, żeby nie narzucać sobie tej presji, że to ma być perfekcyjne. Więc pierwszy produkt cyfrowy, jeżeli chcesz stworzyć, to stwórz bezpłatny lead magnet, czy to ma być szkolenie, czy to ma być ebook, checklista, coś, co może kiedyś właśnie zupgrade'ujesz i zrobisz z tego płatny produkt. Natomiast żeby zbyt długo nie stać w miejscu, a móc uczyć się tego wszystkiego po drodze, to po prostu stwórz bezpłatny produkt, podziel się wartością, zacznij rozmawiać z ludźmi, zacznij obserwować, jakie są reakcje, zbieraj po drodze opinie i obserwuj, jak to wszystko się rozwija. Na początku nie potrzebujesz perfekcyjnego produktu na sprzedaż.
Przede wszystkim potrzebujesz zaufania i potrzebujesz ludzi, którzy będą chcieli od Ciebie kupować. Także nie bój się budować społeczności, nawet jeżeli ma być to tylko 100 osób, które Cię obserwują na Instagramie czy na YouTubie, to twórz właśnie dla tych 100 osób. Od czegoś musisz zacząć. Każdy kiedyś zaczynał. Ja też miałam kiedyś jednego subskrybenta na kanale YouTube, czy też jednego followersa gdzieś tam na Instagramie. Więc nie narzucaj sobie też presji, że od razu musisz mieć tysiące followersów, tylko po prostu zacznij tworzyć dla tych, którzy już Cię obserwują lub którzy za chwilę Cię zaobserwują. Zatem podsumowując, jeśli czujesz się przytłoczony ilością wiedzy i strategii, które obserwujesz w internecie, to zrób jeden prosty krok. Otwórz swój notatnik i zapisz w zeszycie, w czym mogę pomóc i komu mogę pomóc, w czym jestem dobra i w czym chcę pomagać ludziom, lub też jaką mam pasję, którą chcę dzielić się z ludźmi. Tak naprawdę od tego zaczyna się marka, która przyciąga, a nie męczy. Marka, która jest autentyczna, do której ludzie z chęcią wracają. Więc jeżeli stworzysz sobie taki autentyczny plan działania, to przede wszystkim ściągniesz z siebie presję właśnie tego perfekcjonizmu. Pamiętaj, to nie musi być od razu idealne. To musi być prawdziwe, zwłaszcza w czasach sztucznej inteligencji, kiedy jest tworzone dużo sztucznych treści i sztucznych postaci. Im bardziej będziesz sobą, tym bardziej będziesz wygrywał nad tymi wszystkimi sztucznymi tworami. A jeśli chcesz przejść ze mną przez cały proces od pomysłu do marki online i pierwszego produktu online, to zapraszam Cię do mojego pakietu 3 w 1 Dobry Start Online. Nauczysz się krok po kroku, jak wybrać niszę, jak zbudować markę eksperta w 90 dni i jak stworzyć swój pierwszy produkt cyfrowy. Więcej informacji na temat tego produktu dowiesz się ze strony, którą zostawię Ci w opisie pod tym filmem. Tymczasem dziękuję Ci za oglądanie tego filmu do końca. Jeśli podobało Ci się to, co dzisiaj usłyszałeś, zostaw łapkę w górę, udostępnij dalej i subskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Będę wdzięczna za wszystkie komentarze, wszystkie lajki i wszystkie udostępnienia. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.